W Kaliszu czuć już prawdziwie odświętną atmosferę. Najstarsze z polskich miast oczekuje Jana Pawła II. Papież wyląduje tutaj jutro około godziny 9 rano na lądowisku przy Wyższym Seminarium Duchownym. Następnie Papa Mobile pojedzie do Sanktuarium Świętego Józefa i tutaj, na Plac Kilińskiego, gdzie przy tym właśnie ołtarzu odprawi mszę świętą. Wizyta papieża w Kaliszu przebiega pod hasłem Rodzina kolebką wiary. Rodzina dlatego, że patronem istniejącej zaledwie od 5 lat diecezji kaliskiej jest święty Józef, małżonek Maryi Dziewicy i opiekun Zbawiciela. Kult świętego Józefa w Kaliszu związany jest z obrazem świętej rodziny, zwanym też obrazem świętego Józefa Kaliskiego. Wierna kopia tego obrazu zawiśnie u najwyższej części ołtarza, przy którym papież odprawi mszę. Szacuje się, że na trasie przejazdu papieża przez Kalisz zgromadzi się około 300 tysięcy wiernych. Około 100 tysięcy pielgrzymów zmieści się na placu, na którym zostanie odprawiona msza i na pobliskich uliczkach. Nad bezpieczeństwem papieża i wiernych będzie czuwało blisko 5 tysięcy policjantów, funkcjonariuszy Straży Miejskiej, służb kościelnych, UOP-u i BOR-u. Papież spędzi w Kaliszu około 7 godzin, stąd po południu odleci do Częstochowy. Z placu Kilińskiego w Kaliszu dla Faktów Halina Łabędzka.